Witam Was serdecznie w sposobie na rowerowy ból tyłka dwa. W poprzednim odcinku opowiadałem Wam, jak dobrać sobie do swojego tyłka siodełko. Jest to temat bardzo ważny, ponieważ rowerowy ból tyłka występuje na wszystkich e, płaszczyznach rowerowania, u wszystkich kolarzy, rowerzystów. To jest coś, co, czego się nie da uniknąć, natomiast można go minimalizować lub też w jakiś sposób z nim walczyć. Tak jak powiedziałem, wybór siodełka jest dość ważny. Jego szerokość, kształt, to jest podstawowa rzecz tak naprawdę, ale nie jedyna. To, jakie macie, jaką macie odzież na sobie, też jest bardzo ważne, ponieważ rowerowy ból tyłka nie występuje tylko przez uklepywanie swojego biednego dupska siodełkiem, ale także przez obtarcia, zaparzenia i inne rzeczy. Bardzo ważną sprawą jest, słuchajcie, posiadanie w spodenkach pieluchy. Jeżeli ktoś jedzie w shortach z siateczką takich do pływania, to można tak pojechać do sklepu trzy kilometry. Natomiast jeżeli przejedzie coś takiego trzydzieści, to obtarcia są najgorsze. To jest coś, co jest najgorszego, przynajmniej dla mnie. Eee, pielucha jakakolwiek zwiększa komfort nieprawdopodobnie. Ja moje pierwsze spodenki rowerowe pamiętam, które kupiłem na szlaku w sklepie w Krakowie, nieistniejącym już w tym momencie. Niebieskie, stalowe, stalowo-niebieskie gacie robione z materiału Bayera. Pielucha w środku była zrobiona z irchy i ja w tych gaciach jeździłem kilka lat. Nie miałem innych, to były jedyne. I w delikatnie za mała koszulka Luka kupiona na Gołębi w sklepie sportowym, który też już nie istnieje, który miał ubranka rowerowe. Bardzo ważną sprawą jest też to, że zdałem sobie sprawę, że część ludzi jeździ w gaciach rowerowych z pieluchą i jeszcze w majtkach. Na szczęście nie widziałem czegoś takiego, żeby ktoś jeździł w bokserkach, ale to też mi się wydaje, że się może zdarzyć. Ale w zwykłych takich majtach, majtach, reformach, czy jak ktoś tam nazywa, to jest złe, to jest kompletnie złe. To powoduje problemy. Przede wszystkim zaparzacie swój tyłek, a po drugie mo- zwiększacie możliwość tego, co już przed chwilą powiedziałem, czyli obtarć. To tak nie może być. W gaciach rowerowych z pieluchą jeździ się bez majtek. Bez, bez. Majtki są niepotrzebne, majtki to zło. I słuchajcie, jak już mamy te dobre gacie, to przydałoby się także zadbać o to, że jadąc cały dzień, wiecie, co tam się dzieje. Nie muszę wam mówić. To jest takie średnio fajne miejsce, więc e, przydałoby się czymś ten tyłek posmarować. Są ludzie, którzy na przykład stosują zasypki i pudry do gaci. Natomiast ja tego do końca nie rozumiem i nigdy, znaczy próbowałem to kiedyś zrobić, natomiast uważam, że to jest dziwne. Zasypywanie tyłka pudrem, który wchodzi w kontakt z potem i robi się z tego papier ścierny, taki bardzo delikatny, ale się robi. Chyba to nie o to chodzi. Puder do zasyp... Ja nie mam dzieci, natomiast są tutaj specjaliści, którzy mają dzieci i wydaje mi się, że jak się dziecku sypie pudrem e, dupę, to ta dupa powinna być na świeżym powietrzu. Nie zapakować to dziecko z powrotem. Potem dziecko, nawet jeżeli tam dupę ma popudrowaną, jest w pielusze, to z tego, co sobie jestem w stanie wyobrazić, nie, nie, takie dzieci są nie, nie są specjalnie aktywne, prawda? Nie spocą się, kurczę, jak prosiaki. Mam rację, czy nie? No, mam rację. E, więc stosowanie metod dla dzieci nie jest zbyt dobre. To równie dobrze możecie zacząć pić mleko <laughs> podczas jazdy na rowerze. E, ale wracając do tematu, na rynku jest trochę specyfików, które mają właściwości e, bakteriobójcze, grzybobójcze, co jest bardzo ważne, na przykład jak spędzamy na rowerze cały dzień, albo jesteśmy na wyprawie i nie mamy możliwości przebrania tych gaci codziennie. Słuchajcie, ja odkryłem jakiś czas temu Sport Balm antyobtarciowy. To jest balsam, są jeszcze żele. Chłodzący, bakteriobójczy, wodoodporny i grzybobójczy środek, który zwiększa komfort mój nieprawdopodobnie. Ja miałem zawsze problem z obtarciami i przestałem go mieć. Naprawdę. Testowaliśmy to. Dostałem pierwszy balsam rok temu, ponad rok temu, przed Annapurną. Pomyślałem sobie, że to jest jakiś przerost formy nad treścią i nie byłem zbyt chętny do używania tego. Natomiast przyszedł taki dzień, że obtarłem się okrutnie. Z jakichś powodów, bliżej nieznanych. Spociłem się bardziej, zjadłem coś bardziej słonego. Spaliło mi kawałek tyłka na wylot i ten chłodzący żel pozwolił mi następnego dnia z powrotem cieszyć się, moi drodzy, jazdą. I każdy, kto ma ochotę kupi sobie taki żel, na pewno będzie z niego zadowolony. Znam ludzi, którzy mieli dokładnie taki sam stosunek. Uważali, że co? dwadzieścia lat jeździłem na rowerze bez tego, po cholerę mi to. A później, Jacek, masz ten żel jeszcze gdzieś tam? No, tak było. Są tutaj tacy, niedaleko. Więc yy, słuchajcie, jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam do naszego sklepu. W naszym sklepie można kupić też trochę innych rzeczy. Na razie się rozwijamy, więc proszę o litość z komentarzami na ten temat. Część rzeczy, która będzie w naszym sklepiku, która już jest, to będą rzeczy, które tylko i wyłącznie będziecie mogli kupić u nas. Czyli nasze t-shirty, nasze skarpetki, nasze buffy, czyli tak zwane chusty wielofunkcyjne. Jest tego trochę, będzie jeszcze więcej. I to jest tyle.
Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na końcówkę filmu, bo teraz będziemy robić takie końcówki filmów dziwne, które znajduję w archiwach moich filmików i ciekawe, czy zorientujecie się po pewnym czasie, o co w tym wszystkim chodzi, bo być może to będzie ciężkie, natomiast e, ja tam widzę jakiś związek między tymi końcówkami. E, dziękuję bardzo i zapraszam do pana Wiatraczka. Do widzenia.